No, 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 witajcie w piątym rozdziale Tao Te Ching. Jak się nazywa ten rozdział? Nie wiemy. Zaraz się dowiemy, jak będziemy czytać czarną książkę. Ta książka nie ma nazw rozdziałów. <clears throat> Fajnie by było, gdybym umiał to przeczytać. Tylko z tym, że to jest tradycyjny chiński. Tutaj bym się powywracał strasznie. Patrzę na niektóre te znaki, to pff, God. Niebem i ziemią nie targają emocje. Traktują wszystko jak słomiane kukły. Uuu, słomiane kukły. No nie. Z tymi słomianymi kukłami to będzie jakaś iluzja. Wiecie, kiedyś była taka bitwa w Chinach, mnóstwo słomy i jedno z wojsk stwierdziło, może tak, wojsko jedno stoi po jednej stronie rzeki, drugie po drugiej. Jedno z wojsk skończyły im się strzały. Cholera, no i jak będziemy teraz walczyć? Więc napchali swoje łodzie słomianymi kukłami żołnierzy i wysłali je. Wiecie, żołnierze byli jacyś tam zanurzeni, schowani z łodzieńmi, żeby nic im się nie stało. Wysłali je, żeby przepłynęły blisko wojsk wroga. I żołnierze po drugiej stronie rzeki robili mnóstwo hałasu, nie? No i co? I łodzie wróciły za chwilę pełne strzał. Po prostu wyjmowali sobie i już mieli strzały. Te słomiane kukły w Chinach pewnie mają trochę większe znaczenie niż ja potrafię zarysować powierzchnię. Dla mnie to jest iluzja, to jest manekin, to jest coś stworzonego, co ma udawać to, czym jest naprawdę. <laughs> I pewnie co się całkiem nieźle pali. Okej, przeczytam to jeszcze raz. Niebem i ziemią nie targają emocje. Traktują wszystko jak słomiane kukły. Mędrzec nie jest targany emocjami. Traktuje wszystkich jak słomiane kukły. Przestrzeń pomiędzy niebem a ziemią podobna jest do miecha. Pusty w środku, jednak jest źródłem niewyczerpanej energii. Im intensywniej pracuje, tym więcej się z niego wydostaje. Żadne słowa nie mogą tego wyrazić. Lepiej poszukaj tego w sobie. Jak czytam niebem i ziemią nie targają emocje, to mi się przypomina taki wers piosenki Joni Mitchell. And the sky goes on forever without meter maids and peace parades. I niebo ciągnie się w nieskończoność bez konduktorów i marszy równości. Nie wiem, jak to się mówi. <laughs> Meter maids and peace parades. Parad dla pokoju.
Co bardzo fajnie pokazuje, jak mało te wszystkie ludzkie podekscytowane krzyki, wiecie, te szopki, które odstawiają politycy, jak mało to wszystko znaczy. Oni wszyscy nie będą żyć za 100 lat, a robią tyle hałasu. <laughs> Za 200 lat nikt nie będzie pamiętał, że oni kiedykolwiek istnieli. A są tacy ważni. Mają takie piękne garnitury. No okej. Niebem i ziemią nie targamy emocji. Traktują wszystko. Mędrzec tak samo nie jest targany emocjami. Czyli mędrzec jest tak jak niebo i ziemia. I widzi wszystkich nie tyle jak słomiane kukły, znaczy to brzmi trochę bez szacunku. <laughs> Szacunek. Ale patrzy na wszystko jak na iluzję. Jak na cienie rzucane na ścianie. Taki gdzieś tam platoniczny demiurg się gdzieś schował, puszcza cienie, a mędrzec wie, że to nie jest naprawdę. Ciocia, a wiesz, że to wszystko jest na niby. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Przestrzeń pomiędzy niebem a ziemią jest podobna jest do miecha. Rozumiem przepływy energetyczne i tak dalej, ale żeby tak o tym mówić, podoba mi się pod koniec, wiesz, żadne słowa nie mogą tego wyrazić, lepiej poszukaj tego w sobie. Ale zobaczmy, jak rozdział 5 jest w tłumaczeniu numer czarny. Funkcja pustki. Duch i materia działają bez intencji. Zatem we wszystkich sprawach pozostają obojętni, nie okazują łaski ani wrogości. Mędrzec również zachowuje bezstronność, zatem we wszystkich sprawach pozostaje obojętny. Nie okazuje łaski ani wrogości. Okej. Patrzcie, nie ma tutaj żadnych słomianych kukieł. Ha! Spaliły się w płomieniach pustki. <laughs> Przestrzeń znajdującą się pomiędzy duchem a materią można porównać do miecha, który nie traci swej mocy, chociaż jest pusty w środku. Pomiędzy duchem a materią. Przestrzeń znajdującą się pomiędzy duchem a materią, pomiędzy niebem a ziemią, pomiędzy duchem a materią. Patrzcie, jak inaczej to zinterpretowali. I tutaj aż chcę sięgnąć po chiński znak, ale nie będę tego teraz robił. Nie. Który nie traci swojej mocy, choć jest pusty w środku. Dzięki swej naturze może działać w nieskończoność. Mędrzec jest oszczędny w słowach, ponieważ za ich pomocą niewiele można osiągnąć. No pewnie, im więcej mówisz, im więcej myślisz, tym mniej się dzieje, tym bardziej reagujesz.
Mów sercem, nie buzią. No dobra. Przestrzeń znajdująca się pomiędzy... Okej. I tutaj widzimy ten dualizm. Okej. Czuję to. Widzimy ten dualizm. Tao jest nieskończone, ale manifestuje się w rzeczach, w 10 tysiącach rzeczy. I manewrując pomiędzy tymi dwoma, powstaje ta energia, powstaje ta moc. Subtelna moc. Pomiędzy tymi dwoma światami, świata ducha i materii, może być pustka, ale pracując tym miechem, zbliżając ducha do materii, możemy... O God, tutaj jest dużo do odkopania. W buddyzmie zen spotkamy się wiele razy z takim pomysłem, żeby... O rany, wiele razy to za mało powiedziane. Żeby to, co święte, sprowadzić do poziomu jak najbardziej banalnego i odwrotnie. Dlatego, żeby zatrzeć granice, żeby pokazać, że świętość jest w tym momencie, tu i teraz, a nie w jakiejś świętej księdze gdzieś tam na jakimś ołtarzu. Kiedyś ktoś zapytał jakiegoś mistrza zen, takie sławne powiedzenie, co jest naturą Buddy? On mówi 5 funtów lnu. Dlaczego? Bo właśnie w tym momencie ważył len i był super skoncentrowany na tych funtach lnu i właśnie mu wyszło, okej, ten len waży 5 funtów. 5 funtów lnu, to jest Budda. W tym momencie jestem tu i teraz, ja jestem tym lnem, bo patrzę na niego. To jest moja uwaga. Innym razem siedzi sobie mistrz przed swoją chatką, pyta ktoś go o Buddę, czym jest Budda. On mówi, suche gówno na patyku. Czemu? Bo widzi właśnie <laughs> ten patyk i on był w polu jego widzenia. To jest jedyne, co to był patyk do przepychania kibli, coś takiego, nie? <laughs> Innym razem ktoś pyta, co przewyższa naturę, co przewyższa wszystkich bodhisattwów i buddów i tak dalej, i tych wszystkich świętych i aniołów. Mówi, ciastko. Bo w momencie, w którym mówimy słowo przewyższa, to w tym momencie jesteśmy w tej warstwie kategorii, w warstwie 10 tysięcy rzeczy. W momencie, w którym myślimy świadomość Buddy, kompletny abstrakt, jesteśmy w warstwie Tao, ok? I lawirując pomiędzy tymi warstwami, pracujemy tym miechem. A kiedyś robiłem wykład na temat czegoś, co się nazywa koło zen. No i jak mnie ładnie poprosicie, to może kiedyś znowu zrobię.
Nie jechaliśmy jeszcze angielskiej wersji tego rozdziału 5. Funkcja pustki. Funkcja pustki. Rozdział 5. Funkcja pustki. Chapter 5. Heaven and earth are impartial. A, jest heaven and earth, a nie duchowość i cielesność. Czy jak to tam było? They see the 10,000 things as they are. The wise are impartial. They see the people as they are. Nie ma słomianych kukieł, jest takimi, jakimi są. I tu mamy poważną rozbieżność, ponieważ słomiane kukły nie są takimi, jakimi są. Aha, w ten sposób. Takimi, jakimi są, znaczy nic nie wartymi iluzjami. No nie, tego się nie da przetłumaczyć. Ponieważ ludzie są wiele więcej niż iluzjami. Ja tutaj teraz myślę, nie? Szkoda, że tego nie widzicie, co się dzieje teraz w mojej głowie. <laughs> Okej, to jest takie <laughs> newilowskie lustro. W momencie, w którym widzimy ludzi jako słomiane kukły, jako to, czym są naprawdę, znaczy jedyna rzeczywistość, która istnieje, jest ta w naszej głowie. Widzimy ludzi jako swoje własne odbicia. Może widzimy również siebie jako słomianą kukłę. Przestrzeń pomiędzy niebem a ziemią. Ah, English. The space between heaven and earth is like bellows. The shape changes, but not the form. The more it moves, the more it yields. The more words count less. Not the, more words count less. Hold fast to the center. Hold fast to the center. Trzymaj się mocno środka. Co to jest środek? W chińskim środek to jest również Chiny. Zhongguo to jest państwo środka, czyli Chiny. Ten znak rozpoznam bez problemu na pamięć. Jego tu nie ma. Więc nie chodzi o środek, chodzi o siebie, o swoje wnętrze. W momencie, w którym trzymasz się spokoju wewnętrznego, nie mówisz słów, albo mówisz tylko tyle słów, ile należy. Był kiedyś mistrz Zen, który odpowiadał swoim uczniom tylko jednym słowem. Ten od ciastka. No i zgubiłem zdanie. Wiecie co? Trzymajcie się i dobrej nocy wam życzę. Spotkamy się w rozdziale 6.